Howdy! W dzisiejszym odcinku będę mówić na temat ludzi w Teksasie. Jacy są ludzie w Teksasie? Jakie mają wartości? Co jest dla nich ważne? Jak mówią? I co lubią mieć? Niedawno byłam w odcinku Pytanie na śniadanie i za to bardzo jestem wdzięczna pani Marcie. Pani Marta zadała mi pytanie, jacy są ludzie w Teksasie? I wydaje mi się, że te pytanie nie jest proste. Nie można odpowiedzieć na nie jednym zdaniem, więc postanowiłam nagrać cały odcinek na temat ludzi w Teksasie. Więc zaczynamy. Chcę zacząć od tego, że Teksas jest tak duży, że ciężko jest opisać ludzi jednym słowem, jednym zdaniem. Do tego chcę powiedzieć, że bardzo dużo ludzi w Teksasie jest z innych stanów. Od 2000 roku do 2022 roku przyjechało tutaj 9 milionów ludzi z innych stanów. Nie mówię o innych krajach, tylko o innych stanach. Więc nie skupiam się na tych ludziach, tylko na ludziach, którzy mieszkają tutaj z pokolenia na pokolenie. Ludziach, którzy się tutaj urodzili, a takich też mam znajomych. Myślę, że jakbym zapytała się kogoś z Polski czy z innego kraju, co myślą o ludziach w Teksasie, jakie mają wyobrażenia, to na pewno na myśl nasuwa się kowboj, twardziel w kapeluszu, z bronią, w butach kowbojskich, naprawdę taki uparty. I czy rzeczywiście tak jest? Czy rzeczywiście my widzimy kowbojów na ulicy? Czy rzeczywiście oni zachowują się w taki sposób? Właśnie zaraz Wam odpowiem. Ale przede wszystkim nie chcę skupiać się na wyglądzie, tylko bardziej na tych cechach takich charakterystycznych. I zacznę od pierwszej cechy, którą widzę w ludziach z Teksasu i to jest to, że są niesamowicie przyjaźni, niesamowicie rodzinni i to się po prostu widzi na każdym kroku. Wspomniałam już to kilka razy w moim odcinku na temat plusów i minusów życia w Teksasie i chcę jeszcze raz przypomnieć właśnie to, że ludzie w Teksasie są niesamowicie pomocni. Są pierwsi, którzy wyciągną rękę do pomocy. Rodzina jest dla nich też bardzo ważna. Widzę w wielu przypadkach, że właśnie na dużych farmach następne pokolenia budują domy na tej samej farmie, mieszkają niedaleko rodziców, więc rodzina na pewno jest bardzo ważna dla takiej osoby, która jest z Teksasu.
Drugą rzeczą, którą chcę przypomnieć, o której mówiłam właśnie w pytaniu na śniadanie, ludzie z Teksasu są bardzo uparci. I to na pewno jest prawdą, że nie zmienisz zdania takiej prawdziwej osoby z Teksasu, takiego prawdziwego kowboja. Znak, który widziałam, kiedy przyjechałam do Teksasu, don't mess with Texas. Nie mieszaj się w nasze sprawy, my wiemy najlepiej, więc rzeczywiście tak jest. Ten znak don't mess with Texas znaczy też to nie śmieć, czyli po prostu trzymaj nasze środowisko czyste i ładne. Ludzie w Teksasie nie lubią takich osób, które przyjeżdżałyby tutaj, zmieniałyby ich sposób myślenia. Jak już mówię o tej upartości i o tym zawziętym charakterze, to przy okazji też powiem następną złą charakterystykę, którą zauważyłam. Ludzie w Teksasie mają dość porywczy charakter. Bardzo często widzę to, jak jadę samochodem. W takich właśnie przypadkach, kiedy ludzie w Teksasie jeżdżą niesamowicie szybko. Po prostu ja nigdy nie widziałam takich prędkości. I bardzo często dochodzi do starć na drodze. Jak popatrzysz źle, czy wyprzedzisz, to taka osoba z Teksasu może cię za to ścigać i może dojść do nieprzyjemnej sytuacji. Ja na przykład niecały rok temu byłam wezwana na coś takiego, co nazywa się jury duty, to jest ławnik i byłam akurat jedną z ławników w tej sprawie. I sprawa dotyczyła agresywnej jazdy i bójki, która przytrafiła się między motocyklistą a osobą, która jechała samochodem. I doszło naprawdę do nieprzyjemnej sytuacji i niestety wylądowali w sądzie. Więc zdarza się tutaj często i wydaje mi się, że ten taki zbuntowany charakter bardzo widać i przekłada się on też na jazdę na drodze. Ale wróćmy do dobrych cech charakteru, bo tutaj zaczęłam mówić o tym właśnie buntowniczym charakterze i bardzo upartym charakterze, no co jest na pewno nie jest taką dobrą cechą ludzi. Cechą bardzo dobrą, którą zaobserwowałam, to jest to, że ludzie doceniają tutaj naturę, piękno natury, przyrodę, są dumni z tego. Ten znak Don't Mess with Texas dotyczy też właśnie nieśmiecenia. Są tutaj niesamowicie wielkie kary. Jeśli rzeczywiście naśmiecisz czy wyrzucisz coś na drodze, to nie jest mile widziane.
Ludzie uwielbiają tutaj przestrzeń piękną, niezabudowaną, ją bardzo doceniają. Kwiatem takim charakterystycznym dla Teksasu jest łubin. Tutaj jest on kwiatem stanowym, pod ochroną. Jest tutaj wiele kwiatów pod ochroną, wiele jest takich miejsc, w których nie wolno budować, wiele, wiele parków i ludzie w Teksasie kochają te parki, są z nich bardzo, bardzo dumni. Następną dobrą cechą jest to, że ludzie tutaj w Teksasie są bardzo patriotyczni. Kochają kraj, kochają też swój stan, także bardzo często widzimy flagi Stanów Zjednoczonych, flagi Teksasu wywieszone przy domu, wywieszone są gdzieś na jakiejś łodzi, więc ludzie w Teksasie są bardzo, bardzo patriotyczni pod tym względem, ale też chcę powiedzieć, że 7% ludzi w Teksasie służy aktywnie w wojsku. Nie wiem, czy to dobrze powiedziałam gramatycznie, ale tutaj mamy bardzo dużo jednostek wojskowych i bardzo dużo mężczyzn służyło albo służy w wojsku, więc wydaje mi się, że ten patriotyzm właśnie może pochodzić też i stąd. No i następną bardzo dobrą cechą charakterystyczną dla ludzi w Teksasie jest to, że są uprzejmi i bardzo grzeczni. I to się widzi na każdym kroku. Już malutkie dzieci naprawdę są wychowywane w taki sposób, żeby używać mowy formalnej, której nie widzimy w innych stanach tak często. Używana jest forma pan, pani, o której za chwilkę będę mówić troszkę więcej. Ogólnie uważam, że ludzie w Stanach Zjednoczonych są bardzo uprzejmi. I nie jest to nawet moja perspektywa. Chcę powiedzieć o takiej sytuacji, gdzie właśnie moja kuzynka odwiedziła mnie w Stanach Zjednoczonych 10 lat temu. Pozdrawiam, Agata. I jak tutaj była, to pamiętam, że powiedziała mi, że po prostu ona takich grzecznych ludzi dawno nie widziała. Wydaje mi się, że to jest coś takiego, że większość z Was może być w Polsce zaskoczona właśnie tym, bo Amerykanie są uważane za takich luzaków. Ludzie w Stanach naprawdę przytrzymają Ci drzwi, dzień dobry, dziękuję, przepraszam, mówią tak do ludzi obcych. Będąc w sklepie, na stacji benzynowej, dużo mężczyzn przytrzymuje mi drzwi lub osobom starszych przytrzymywane są drzwi przez młodszych dzieci. Więc to jest bardzo ważne. Formy grzecznościowe i bycie uprzejmym, bycie kulturalnym. Następną charakterystyczną rzeczą ludzi w Teksasie to jest to, że uwielbiają oni słuchać muzyki country. Nie jest to nic nowego, większość z Was pewnie wie, ale chcę Wam powiedzieć, że Bardzo często to są piosenki, które są nieznane dla większości ludzi w innych stanach. To jest bardzo lokalna muzyka, można tak powiedzieć. I przy okazji znanej piosenki Beyoncé chcę powiedzieć, że ludzie w Teksasie jej nie lubią. Ja osobiście lubię, ale to nie jest muzyka country, to nie jest to, co oni słuchają. To są inni artyści, którzy są bardziej doceniani tutaj przez ludzi w Teksasie. Następną rzeczą, która jest ciekawa o ludziach w Teksasie, jest to, że są to ludzie bardzo religijni. Tutaj są kościoły na każdym kroku. Jest nawet coś takiego, co nazywa się Cowboy Church, w którym nie byłam. Chyba się jednego dnia muszę się wybrać, żeby zobaczyć, jak wygląda Cowboy Church. Ale ogólnie ludzie w Teksasie naprawdę chodzą do kościoła. Jest to chrześcijaństwo, ale wydaje mi się, że jest tutaj zupełnie inaczej jak w Stanach na północy. Ja widzę, że ta religia jest dla ludzi bardzo ważna. Bardzo często słyszę właśnie ludzi na temat mówiących o Bogu, o Jezusie. Jest to dla nich bardzo, bardzo ważne. To tyle na temat zachowania i charakterystyki ludzi w Teksasie. Teraz chcę powiedzieć troszkę na temat ich mowy. Na temat mowy ludzi takich, którzy tutaj mieszkali z pokolenia na pokolenie. Prawdziwe osoby z Teksasu, takiego prawdziwego kowboja, naprawdę ciężko jest zrozumieć. Wydaje mi się, że czasami ciężko jest kowboja zrozumieć osobom, które się tutaj urodziły w Stanach, w innych stanach. I tak jak mówimy na przykład o różnych akcentach, jak nawet myślimy o Polsce, na południu mamy inne akcenty, na północy mamy inne akcenty, które się rozpoznaje. Ludzie z południa, ludzie z Teksasu mają akcent i rodowici ludzie z Teksasu mają akcent bardzo, bardzo mocny, który się słyszy. I ja czasami mam problem z takim kompletnym zrozumieniem, bo używane są czasami słowa zupełnie inne, jak używane w jakichś innych stanach. Myślę, że może jednego dnia zrobię odcinek właśnie na ten temat, w jaki sposób ludzie mówią w Teksasie. Druga rzecz, którą już wspomniałam, to jest właśnie to, że ludzie w Teksasie używają form grzecznościowych. Można to zaobserwować też w Stanach Południowych, ale w Teksasie naprawdę to widzimy, kiedy używa się form ma'am albo sir, to znaczy pan, pani, formy grzecznościowe są na porządku dziennym, więc nie ma tak w innych stanach, na północy nigdy tego nie zaobserwowałam, więc tutaj to jest zupełnie, zupełnie inaczej. Uczysz już małe dzieci, żeby używać tych form grzecznościowych. Ostatnia część mojego odcinka. Będę mówić teraz na temat rzeczy, które są bardzo ważne dla ludzi w Teksasie, które taka osoba tutaj urodzona chciałaby mieć, musi mieć. Jedną z tych rzeczy to jest bardzo duża działka. Wydaje mi się, że to jest takim marzeniem każdej osoby, żeby mieć bardzo dużo przestrzeni. Pomimo tego, że ludzie są bardzo przyjaźni i lubią innych ludzi, wydaje mi się, że też doceniają sobie taką przestrzeń prywatną i posiadanie dużej działki, nawet jeśli to nie jest farma. I do tego dom nie musi być aż taki duży na standardy Stanów Zjednoczonych, bo wydaje mi się, że duże może na standardy polskie, ale dom na pewno jednopiętrowy, z tego względu, że właśnie tutaj w Teksasie tak się buduje, nie ma piwnic, ale co jest bardzo ciekawe, nie ma też drugiego piętra. Wydaje mi się, że takim domem marzeń jest rancher, czyli jednopiętrowy dom z dużą działką. Drugą rzeczą, która jest bardzo ważna dla osoby z Teksasu, to jest pick-up truck. Chyba pick-up? Nie wiem nawet z tłumaczenia, jak to powiedziałoby się po polsku, czyli po prostu auto duże z taką przyczepą z tyłu. Nawet wtedy, jeśli nie pracujesz na budowie albo nie musisz przewozić dużych rzeczy, zazwyczaj ludzie w Teksasie mają takie auta, takie naprawdę bardzo, bardzo duże auta. Tak, wszystko w Teksasie jest większe, to jest prawda. I na pewno auta są większe, ale pickup truck to jest na pewno takie auto, które jest widoczne wszędzie, na każdym kroku. Po prostu widzę takie samochody. Nawet zauważyłam to niedawno, nakręciłam odcinek na temat Wielkanocy i w pewnym momencie zauważyłam, że na parkingu są właśnie tylko takie auta. Popatrzcie sobie, jak to wyglądało. Tak rzeczywiście jest na drogach. Po prostu wszystkie są samochody duże. Już jak mówimy o samochodach, pojazdach, to następną ciekawą rzeczą jest to, że większość ludzi w Teksasie ma takie auta nazwane Ranger, side by side. To są takie auta, które tradycyjnie były używane na farmach do przewożenia jakichś materiałów, siana, a tutaj są używane nawet do przemieszczania się i zauważyłam tutaj, że właśnie prawie każdy w garażu ma takie auto do przemieszczania się po okolicy. Zaraz pokażę Wam, jak one wyglądają, dla ludzi, którzy nie wiedzą do końca, jak wyglądają takie pojazdy. Właśnie mój synek wyściguje się takimi podobnymi pojazdami, a tutaj one są używane po prostu do przemieszczania się. Każdy w Teksasie chce takie auto mieć, po prostu to jest takie marzenie. No i oczywiście muszę poruszyć temat broni. Szczególnie mężczyźni mówią bardzo dużo o broni. To jest temat taki kontrowersyjny, więc ja się do końca nie będę wypowiadać, czy to jest dobrze, czy źle, Ale po prostu chcę Wam powiedzieć, że większość ludzi w Teksasie ma broń. Jest to prawda. Mają do tego specjalne sejfy wbudowane w domach, więc broń jest trzymana bardzo bezpiecznie. Czasami to są całe kolekcje. Bardzo często ta broń używana jest do polowań lub tak na wszelki wypadek. A ten na wszelki wypadek, no to są, jakby to powiedzieć, jak ludzie mówią. Mówią na przykład tak, jeżeli rząd przyjdzie i nam zabierze, lub jeśli przyjdzie zła osoba i tutaj wkroczy, no to my możemy się bronić. To jest właśnie taki sposób myślenia, jeśli chodzi o broń. To nie jest tak, że my się boimy wyjść, bo tutaj ludzie używają broń. Nie, bo broń jest używana dosyć rozsądnie, więc wydaje mi się, że nawet jest bardziej bezpiecznie z tego względu, że ludzie, którzy naprawdę tej broni nie powinni posiadać, boją się tych ludzi, którzy tą broń mają i wiedzą, jak je używać. Nie mówiłam za bardzo o ubiorze, a wydaje mi się, że to jest bardzo też ważna rzecz, jeśli chodzi o prawdziwych ludzi w Teksasie. Bardzo ważną rzeczą są buty kowbojskie, które prawie każda osoba w Teksasie ma, musi mieć. I to nie jest tylko to, że to jest moda, bo ja kiedyś tak myślałam, że o kurczę, oni wyglądają po prostu tak fajnie, takie buty mają. Nie, takie buty są bardzo dobrej jakości. Cena takich butów może być od 700 dolarów w górę, czasami ponad 1000 dolarów. Ja sobie też takie buty bardzo dobrej jakości kupiłam i widzę, że te buty są bardzo praktyczne. W Teksasie bardzo często ludzie nie wylewają betonu. Nie ma tak, że po prostu tutaj są chodniki, tylko bardzo często to jest żużel, jakiś piasek, skruszone kamyczki, więc te tereny są bardzo często nierówne. Potrzebne są buty właśnie takie z dobrą podeszwą. Do tego są też mrówki, które bardzo często ludzie mają alergię, ja też mam niestety, się dowiedziałam tutaj. Lub właśnie są i węże, bardzo często są tereny zarośnięte, w których rosną takie rośliny przypominające dzikie róże i też można sobie zranić nogi, więc te buty są bardzo praktyczne, to nie jest tylko moda, więc każda osoba w Teksasie musi mieć takie buty. Kapelusz też, ale chcę powiedzieć, że teraz bardzo często widzę, że młodzi ludzie, mężczyźni zamiast kapelusza noszą czapeczki z daszkiem, że widzimy fajne dżinsy, dobrej jakości dżinsy, pasek, buty kowbojskie i do tego jest czapeczka z daszkiem, nie kapelusz. Też często kapelusz, ale bardzo często widzę czapeczki z daszkiem. I to tyle na temat kowbojów, na temat ludzi w Teksasie. Mam nadzieję, że podobał Wam się mój odcinek. Skupiłam się na ludziach, których znam, których poznałam, których widziałam w różnych miejscach. Czasami to na jakichś imprezach, czasami to na farmach. Mówię też o moich sąsiadach, którzy się właśnie tutaj urodzili. Tu mieszkają z pokolenia na pokolenie. Różni są ludzie, na pewno jest inaczej z ludźmi mieszkającymi w dużych miastach w Teksasie. Jeśli podobał Wam się mój odcinek, subskrybujcie mój kanał, polubcie. Bardzo często jeżdżę w różne ciekawe miejsca w Teksasie, poza Teksas, także lubię pokazywać Wam różne ciekawe miejsca i raz na jakiś czas lubię opowiadać o ciekawe różne tematy dotyczące Teksasu. Do zobaczenia w następnym odcinku.